Daleko, daleko stąd, na wielkim stepie, żyło plemię jeźdźców stepowych. Jak można się domyśleć, opanowali jazdę konną do perfekcji. Mówiono nawet, że wódz nauczył się najpierw jeździć, a dopiero później chodzić. Niestety, jego najmłodszy syn bał się koni. W takiej rodzinie to wstyd. Próbowano go oczywiście przekonać do konia, ale nieustająco z niego spadał. Ot trauma. Niestety, zwyczaj nakazywał, aby kiedy przychodzą trzynaste urodziny, chłopiec musi wybrać konia i musi na nim jeździć. Dobrze jeździć. A chłopiec bał się koni. Poszedł do szamana. Szaman rozrzucił kości, spojrzał i powiedział: mam dla ciebie rozwiązanie. Tymczasowe. Jest taki koń. Nazywa się Ziemia, chociaż to koń, nie klacz. Pięknie chodzi, nie biega. Rozwiązanie tymczasowe. Chłopiec bardzo się ucieszył. Rozwiązanie tymczasowe, koń Ziemia, bardzo mu się podobał. Pięknie chodził, nie biegał. Do tego stopnia dobrze się czuł na tym koniu, że zapomniał o swoim problemie. Właściwie nie było problemu. Ale rozwiązania tymczasowe mają to do siebie, że zdarzają się niespodziewane sytuacje, które tymczasowe rozwiązania stawiają w nawias. Oto stało się tak, że banda złoczyńców ruszyła chmarą na wioskę. No i oczywiście wódz zakrzyknął: na koń! Syn wodza również, bo już miał trzynaście lat. Na koń. Wszyscy galopem ruszyli, aby zetrzeć się z najeźdźcami. Koń Ziemia pięknie chodził, nie biegał. Rozwiązanie tymczasowe. I chłopiec dostojnie dreptał w stronę tej bójki, która tam na horyzoncie właśnie rozgorzała, kiedy zauważył, że część złoczyńców zaczyna okrążać ich i jadą prosto na niego.
Cóż, wiedział, że jak spotka się pięknie chodząc z tymi, którzy biegną z całym impetem, nie miał szans na przetrwanie. Przeraził się. W związku z powyższym zaczął przyspieszać swojego konia, który był bardzo stabilny, jak ziemia. Bił go. Muszę to przyznać. Kopał, ale nic nie dawało. Pię- pięknie chodził. Nie biegał. Rozwiązanie tymczasowe. No cóż, chłopiec przestraszony, że za chwilę zginie, zsunął się na bok konia i kopnął go z całych sił w podbrzusze. W to czułe miejsce. Koń oszalał. Pędził, to za mało powiedziane. On leciał z takim impetem wprost w samo centrum walki. Kiedy tam wpadł, po prostu wszystkich na boki rozrzucił samym impetem. Potem stanął dęba, zaczął wierzgać kopytami, gryzł wszystkich i wszystko. To już nie było rozwiązanie tymczasowe. Naprawdę. Chłopiec skupił się tylko na jednej rzeczy, aby trzymać się mocno szyi konia, który pięknie chodził i pięknie biegał. Kiedy zakończyła się bójka, wszyscy podziwiali młodego wojownika, a zwłaszcza jego ojciec, wódz, podszedł do niego i powiedział: synu, czasem trzeba wielkiego strachu, aby uleczyć mniejszy lęk. Marek Rudziński. Zapraszam na kurs układania i opowiadania metafor inspirujących do rozwoju.